Siemanko, jestem Misiojaga, chciałem was serdecznie przywitać w kolejnym odcinku na moim kanale. Gramy w Fortnite'a, a ze mną jest Adam Q.
Siema, siema!
Co, lecimy? Gramy dzisiaj pary. Zobaczymy, jak nam pójdzie.
Zgadza się.
Tak. Więc zaczynamy. My lecimy na puszczę. Co zresztą widzicie. Jakiś typo nam tu leci.
Okej, no spokojnie. Mi tylko tutaj na, na puszczy to jest takie, lubię to miejsce ogółem.
A jeśli jeszcze nie wiecie, że Adam Q ma kanał na YouTubie, to wpadajcie do opisu, bo tam macie link do jego kanału, na którym musicie koniecznie zostawić subskrypcję.
Ale no spokojnie. Spokojnie.
Mam R P G, bo będą pojawiały się tam filmy z Fortnite'a. Dobrze mówię?
Zgadza się, zgadza się.
Chyba. Chłopie, walę mu R P G.
Masz chłopa? Już do ciebie idę.
W dziurę.
Ty masz tylko R P G?
No mam.
Kurde, masz piękno.
O kurde, nie trafiłem. Jakiś bot był, lol.
Ciekawe, czy to jest zlutowane.
Dobra, jesteśmy tutaj u ducha.
Chyba
Przebieranko szybkie. I wbijamy do środka.
obydwie A W P chyba.
Skanowanie. O ty kurde gnoju.
No nikt tu na szczęście nie przelutował, to pokaz.
Nikogo tu nie było, także git. Mamy szansę na jakieś fajne bronie. O, mam dużo potkę, kozacko.
Ja nie otwieram, nie otwieram.
Walić te C cztery. O Boże, ja wziąłem C cztery. Dobra, nieważne. Skanowanie szybkie.
Ja, a, ja biorę, ja biorę A W P. No ja biorę A W P.
Masz C cztery, elo. Oskamowany.
Lol, ja to tak dla beki rozwalę.
Tak, dokładnie. Nice.
Łatwo.
<laughs>
I będzie to. M K. I harpun.
To git.
Chodź do strefy. Chłopy tam się klepią. Tutaj.
Gdzie?
I tutaj jest chłop.
Zaznacz. Czekaj. Milimetry, milimetry. Teraz wszyscy piszą, ale mógł dobre, dobre A W P.
Kurde, to są te, te wabiki.
Ja ich nie widzę?
Niedobre wabiczki.
Tam jest chłop, bananek biegnie. Dlaczego on zatrzymał się? Ta gra to oszukaństwo. No, ty raka masz, gościu.
Ja bazę tutaj, chłopie, buduję. Udaję, że budować umiem. Bananek jest.
sto dostał.
Dostał. Za ile ta W P bije?
sto. Znaczy ja trafiłem za sto. Iś.
R P G masz? A no faktycznie.
Tak. No toż. Tak. A w sumie metalem budują, to nie, nie rozwali. Podjechał.
To lecimy. Tylko tak, żeby nas nie widzieli za bardzo.
Ale jeszcze najpierw tutaj wejdę w ognisko.
Bo... Czekaj, chodź tutaj H G.
O kurde, dostaję, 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 dostaję.
Mówisz?
Ta.
Skąd? Że... A no faktycznie.
Patrz, wychyli tylko.
Idę do ciebie.
Tylko wychyli głowę, dostaję. O kurde, <laughs> nie, jednak nie. sto.
Tutaj jest chłop.
Ja bombowe barwy mam.
Ja mam z famasa, chłopy. Gdzie on? On jest chyba tu.
Kurde, ej, masz amunicję do R P G?
Wow, ale ała, bardzo mocno dostałem od tego chłopa. Co? Do R P G?
No.
Nie mam. No, wystawię jedynie. No i plecy.
Ostro leżysz chyba. Masz jakby co apteczkę?
Jeśli by ten chłop miał takiego... Mam apteczkę, mam nawet trzy.
Git. A potki?
Mam. Wszystko mam. Czy...
To ci dam jedną. Ostro dostałem.
Chłopy tutaj jeszcze są.
O, co? To nieźle. Idzie. Chyba giniemy, ale nie przestawaj. Ja pierdzielę. No. Aha, bo on miał tego. Zostawcie łapeczkę w górę. Myślę, że dziesięć łapeczek w górę to kolejny odcinek.
Zgadza się.
A my gramy drugą gierkę. Dobra, więc drugi mecz. Lecimy na potonne piaski.
Uważaj, chłop leci na twoje. Ma parasolkę za wina, czyli chyba ogarnie grę.
Ja też mam.
Ja też mam. Dobra, git jest pistolet opiski. Wow, wow, wow.
Skrzynka.
Dostałem bardzo mocno.
A tam ku umiera.
Niestety.
O, chłopa widzę. Za trzydzieści trzy dostał. Dobra, idę go dojechać. Czy ja... Uff, to było pro zagranie. A.
Giniesz?
Nie, ale ten chłop tak. Lol. Pazy biega jeszcze trzy czwórką. Dobra, kilofem go. Siarborybka. Zjem sobie nawet.
Od góry?
Śpi.
O, chyba brawa gdzie. Gdyby się jakaś pompa przydała autentycznie. I nie miałem pompy. Debil jakiś.
Tam są typy. Strzelają się nawet. Na górze tam.
To potem ich dojedziemy.
Dobra. <laughs>
Mogę to w ogóle...
O kurde. Typy dwa. Nade mną tutaj.
I...
C czwórki rzucają.
Dostał minus dwadzieścia dwa.
Gościu, ja ginę, ja ginę, gościu!
Chłopi.
Gościu! Ale śmieć. Ale paruwa.
Dostał. To budować jeszcze. No nie no, jeszcze od prawej, chłop, to jest jakiś joke ta gra.
Co dam? Co zdam? Joke. No podjedź go!
Nie, nie mam pompy.
Ale masz M K. Tego typa po prawej twojej.
Dobra, mam P M A.
Masz M K. O tego dojedź, on mnie zabił. Dobrze, git, git, git.
Śpi jeden. Ale to jest chłop.
Jest, kurde, Adamku, wierzymy w ciebie. Albo i nie.
No ma pompę, a nie mam nic.
Zbuduj się, zbuduj się. Pistolet, masz pistolet! Tak! Łapka w górę, każdy łapka w górę i subskrypcja na kanale Adama. Zasłużył.
Poczekaj.
Nie ukrywajmy, zasłużył.
Sorry, że muszę...
Na górze gdzieś jest ta karta. Gościu, dwadzieścia sekund masz. O, tu jest apteczka.
No spokojnie.
Albo dla mnie już chyba.
Bandażami już się chwilę.
Gościu, no szybko.
Już lecę. Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, tutaj gdzieś. Tak, dobrze. Jest nawet blisko ten autobus.
Biegnę, biegnę już. Nie, nie płacz, nie płacz tylko.
Aha.
Czekaj, dziesięć sekund. Idź tam po itemy z tych ziomków. Nawet nie, ja nie, nie miałem nawet czasu ich zabierać.
To moja pompa była.
Dobra.
Gościu, ryba. Weź sobie tą rybę.
Dzięki. Dobra. <laughs> Łatwo z tymi ziomkami.
Po, pompa moja.
Jakieś bambiki. Gdzieś tu, tu, gdzieś chyba gdzieś.
<laughs> Kokos. Gościu, dostałem A W P jakąś.
Chłopy?
Prawie.
Nie dostałeś.
No, ale strzelił ktoś. No jest chłop. A ja mam ostro dużo materiałów.
No masz, chłopie.
Kur... Wiedziałem.
Masz downa.
Wiedziałem. Tu jestem. Ostro, granaty jakieś. Nie no, ta gra to kał. Przy mojej karcie są typy. Przy karcie jest chłop. Z pompą na ciebie czekajcie, żeby cię zabić.
Boże.
A przeszukali mnie?
Nie.
Kurde, oni już ogarniają grę.
No to strzelaj na mnie.
To.
Ostro. A więc trzynaste miejsce, chcieliśmy wam bardzo podziękować za to, że nam oglądaliście, że zostawiliście łapeczkę w górę, bo trzeba. Wbiliście oczywiście na kanał Adama. No, no po prostu trzeba. Tak?
Zgadza się.
No i co? Jeszcze raz bardzo dziękuję za oglądanie. Siema.
Way up or down. Way up or down.